Ok, kolejna sprawa dywanu w Evo 7. No i teraz generalnie się pojawiło kilka problemów. Kupione są dywaniki do wersji LHD i zastanawiało mnie, dlaczego to tak brzydko wygląda, ale teraz już wiem. Rozchodzi mi się pierwsze o to wycięcie, a po drugie, że ta część tutaj zachodzi na nadkole. No i ten dywan, powiedzmy, że tutaj po lewej stronie nogi niespecjalnie ładnie leży. Tutaj jest dziura, ale to będzie do poprawienia, bo <clears throat> jeździli bez dywaników i nogami dziurę wytarli. Natomiast tu mam pozaślepiane te dziury po stronie kierownicy prawej. I dlaczego tak wyszło? Dlaczego to wycięcie tutaj nie pasuje? Znaczy, dlaczego ono tu jest, a co tu powinno być? W wersji europejskiej, znaczy tak, to jest w ogóle wersja RS, także może tu jest jakiś problem. Tutaj z kanału wylotowego idzie tunel, idzie tędy, tutaj i tędy. I to jest wszystko pod dywanikiem schowane. I wersja europejska LHD ma inny dywan, on jest wyższy i tutaj ma wycięcie, takie zgrubienie, żeby właśnie się tunel zmieścił i dlatego dywanik jest wycięty. Także no trochę wtopiłem, że kupiłem dywaniki, bo nie myślałem, że taka będzie różnica. I tak naprawdę on nie podoba mi się, bo nie pasuje. Także tutaj mamy problem. No albo zakup oryginalnego dywanu LHD, albo trzeba będzie się z tym faktem pogodzić. Natomiast z drugiej strony no jest podobna sytuacja. No to wycięcie tutaj jest, no ale powiedzmy, że do przeżycia. Tam powycinane pod stopkę i pedał gazu, także strona kierowcy ogólnie mogłaby zostać. Natomiast strona pasażera mnie denerwuje i prawdopodobnie z czasem będę jednak chyba szukał tego dywanu. No i nie wiem, co z tymi tunelami robić, bo jeżeli w RS-ie tego nie ma, w GSR-ze jest, to tak czy tak muszę tam zaślepić wylot powietrza na nogi do tyłu. To jest istotne, bo na nogi tu do przodu wyloty są. Także jeżeli ktoś pedantycznie będzie do tego podchodził, to niestety dywan jest do wyjebania.
Albo druga opcja, wziąć go kurwa, przeciąć tu w połowie, czy tutaj, przeciąć go po długości i z wersji europejskiej dosztukować i zrobić przód. Chyba. Także dwie opcje są. Trzy. Jedna ta japońska chujowa, druga mniej chujowa, rozcinanie w połowie i Europa z przodu, a trzecia no to już oryginał, ale to będzie ciężko ze znalezieniem w jakichś rozsądnych pieniądzach pewnie. No i tyle. Auto mam odpalone, działa, zapala. Także pomału się biorę za składanie już środka do końca.
Które czują taką